Cześć widzowie, dzisiaj będę nagrywał Minecrafta. Tak, Minecrafta. Trzeci odcinek. W pierwszym odcinku zdobyliśmy bardzo fajne rzeczy. W drugim już niezbyt. Będziemy... Dzisiaj myślę, że pójdziemy pod, na diaksołowy. Tak, na diaksołowy. Musimy sobie wziąć trochę drewna, wybudować w końcu jakiś domek. Tak, tak, musimy widzowie wybudować domek. Może w dzisiejszym odcinku. Nie no, dzisiaj idziemy na diaksołowy. O, jak widzicie, mam takie itemy. No. Dzisiaj idziemy na diaks. O, już. Tutaj mam konie. Ten koń już urósł. To fajnie. Biorę mój diamentowy kilof. Sorry, że nic nie widzicie, bo nie mam węgla. Ile mam drewna? O nie. Jest bardzo słabo z węglem. Z drewnem raczej. Chyba będę musiał się wrócić po drewno. O, węgiel! Nie no, w chacie mam chyba trochę węgla. Prześpię się. A, mam trochę chleba, więc jest bardzo dobrze. Spadłem. Dobra, ale to nic. Dobrze, że w pierwszym odcinku sobie zrobiliśmy te schody. Schody do wyjścia. Szybko. Tego utopca. Tak, ale musimy sobie stworzyć gdzieś tajemną skrzynkę. Pod piecem. Tutaj będę trzymał moje rzeczy. Pod piecem, żeby na pewno nikt tego nie znalazł. Dobra. Szybko lecę po drewno. Bo jak dojdzie ktoś do tego serwa, to by było fajnie.
Dobra, już trójząb. Dobra. To mamy już dość dużo bogactwa. Trójząb. Diament. Yy, czy po co byłem? Ja byłem po drewno. No. Szybko trzeba drewno. Chyba w następnym czwartym odcinku już będziemy ogarniać sobie domek. Bo tyle drewna. Jakiś chlebek bym se wziął. Odłożyłbym złoto. Dobra. Idę odłożę sobie złoto. I jedną skrzynię bym stworzył. Szybko. Skrzynia. Hop. Trójząb. Diament. Złoto. Złoto. Mam jakieś drewno. Nikt się nie dowie. Słabo by było, gdyby ktoś w trakcie pranku się dowiedział. Mam węgiel! Zapomniałem. Mam węgiel. Nie no, do zwykłej skrzynki mogę włożyć żelazo. Zwykłej, żeby sobie nie zapychać ekwipunku. Wezmę sobie. Stworzę coś do mojej tajnej skrzyni. Coś w razie pranków. Jakby ktoś chciał mnie prankować. Jakbym miał kogoś sprankować. Mam tu rzecz do pranku. Dobra, już skrzynia zamknięta. Już się pozbywam tego drewna. Wywalam. Dobra, przepraszam was widzowie.